Like, like, like. Like, like, like. Drop it to the ground.
No beton. A beton, tyś widział beton.
Szczepan, co tu robisz?
Skaczę, będę skakał.
<laughs> Właśnie, chyba k***a, w bok.
Nie, nie, nie. To najwyżej w lewo.
A, jesteś sędzią głównym? To idź stąd. Kiedy będziecie mieli dzieci?
E, y, za trzy tygodnie.
Tak.
A ty o tym wiesz?
Ja potwierdzam, no, wiem wszystko, wiem o tym. No. To już jest progres, wszystko wiem.
No, no.
Moje własnoręczne.
Chyba własnoczłonkowe. No i mój faworyt, Zefal. Nie mylić z Tefalem. Dobra, teraz tak poważnie. Yy, chciałem się zapytać teraz poważnie. Kochasz mnie?
Nie. Są jaja.
Ta, jaja, kwadratowe. Tam mamy Rafała W, tak zwany Kosmogus. No i tyle by było na tego snowboardu. To nie ma sensu nagrywać w ogóle, ludzie kochani.